W Niemczech światło dzienne ujrzały dokumenty, które pokazują, jak rząd w Berlinie lobbował ze współpracą gospodarczą z Rosją. W tym celu ominięto amerykańskie sankcje na Nord Stream dwa.
Kraje bałtyckie i państwa Europy Wschodniej, w tym Polska, wielokrotnie zgłaszały obawy co do Nord Stream dwa. Wskazywały, że gazociąg jest narzędziem szantażu energetycznego wobec Europy i bronią polityczną w rękach Rosji i Władimira Putina. Za projektem i wzmocnieniem relacji gospodarczych z Moskwą lobbowały silnie Niemcy. Angela Merkel, kiedy stała na czele rządu, konsekwentnie utrzymywała, że gazociąg Nord Stream dwa to prywatne przedsięwzięcie biznesowe. Tymczasem światło dzienne ujrzały dokumenty, jakie opublikował jeden z niemieckich dzienników po wygranym z Ministerstwem Gospodarki procesie. Pokazują one, jak mocno władze w Berlinie angażowały się w budowę rurociągu i jak ściśle współpracowały z odpowiedzialną za to spółką.
Уважаемые коллеги, дамы и господа, наши сегодняшние переговоры с госпожой федеральным канцлером по традиции прошли конструктивный деловой тон.
Zarówno Angela Merkel, jak i później Olaf Scholz wytrwale popychali projekt do przodu. Świadczy o tym chociażby propozycja nieformalnych rozmów w Brukseli, by przekonać do gazociągu sceptyczną Komisję Europejską, czy wizyta lobbystów Nord Stream dwa w Waszyngtonie. Gazeta pisze również o tym, że powstała specjalna lista krajów europejskich, które mogłyby zagrozić powstaniu gazociągu z konkretnym wskazaniem, kto ze strony Niemiec ma podjąć rozmowy ze sceptykami. Kiedy przeciwko budowie gazociągu w trakcie swojej prezydentury protestował Donald Trump, uderzając dodatkowo w interesy wykonawców gazociągu, w Niemczech powstaje specjalna fundacja klimatyczna służąca ominięciu amerykańskich sankcji. Nikt w Berlinie nie powstrzymał wtedy tego planu.